Chlum w pobliżu Hradca Králové. 3 lipca doszło pomiędzy wsią Sadowa a fortecą Königgrätz, dziś Hradec Králové, do jednej z największych bitew w czasie prusko-austriackiej wojny z 1866 roku. Naprzeciwko siebie stanęło prawie 500 000 żołnierzy, 10 tysięcy poległo, a dwa razy więcej odniosło rany. Kraliki. Okolice miasteczka to najsilniej ufortyfikowany teren międzywojennej Republiki Czechosłowackiej. Znajduje się tutaj 56 ciężkich schronów, łącznie ponad 300 obiektów fortecznych. W wyniku traktatów monachijskich Czesi musieli opuścić swoje schrony bez walki. Przejęli je Niemcy, którzy w następnym roku rozpętali II wojnę światową. Dawne krwawe konflikty odeszły w przeszłość, ale odległe wydarzenia wciąż przypominają, jak wielką wartością jest pokój. Piękne tereny pogranicza, pełne zabytków, pamiątek historii i skarbów kultury, warto odwiedzić o każdej porze roku.
Były konie, rycerze na nich jechali. Było bardzo fajnie.
Bylo wybornie, ale nasi wojacy byli lepsi.
Zbieramy pieczątki do naszego paszportu, niewiele brakuje nam do kompletu. Zbierzemy wszystkie, będą fajne nagrody.
Huk dział i szczęk oręża słychać będzie na polsko-czeskim pograniczu każdego roku. FORTFAN zaprasza.